Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy grę z Heavy Rain. Czy on wyszedł z domu?
Kamera w tej grze jest bardzo irytująca, powiem wam.
Tato, dlaczego wyłączyłeś? To mój ulubiony program. Włącz go z powrotem.
Nie, na dziś naoglądałeś się już telewizji.
Tato, proszę, jeszcze tylko parę minut.
Powiedziałem nie, dosyć.
To nie fair. Mama pozwalała mi oglądać telewizję po szkole.
Będzie lanie.
Zostaw mnie, nienawidzę cię!
I myślę, że na tym zakończymy kolejny odcinek. No, byliśmy w jakimś takim domu dosyć obskurnym z naszym jednym synem. Później jakaś dziwna sytuacja się stała, że stracił nasz główny bohater po prostu świadomość może i się znalazł w innym miejscu, trzymając przy tym jakieś origami w dłoni. Znalazł się na jakiejś zupełnie innej ulicy niż mieszka. Nie wiem, co to za ulica, ale zastanawiam się, bo te origami nawet tutaj można się popatrzeć, yy, na głównym jest zakrwawione. Czy nasz główny bohater stał się seryjnym mordercą? Bo zazwyczaj seryjni mordercy zostawiają jakieś ślady po sobie, na przykład origami. Tak mi się skojarzyło od razu. No ale to by było trochę naciągane, powiem wam szczerze. No ale stracił świadomość i się znalazł w zupełnie innym miejscu, jakby chciał się odciąć od tego, co się wydarzyło wcześniej. Być może, ale o tym dowiemy się w kolejnych odcinkach tej ciekawej historii. Jestem po prostu zafascynowany, co się wydarzy dalej. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło. Cześć.